Trzy najważniejsze wydarzenia z nowożytnej historii Polski. Unia Lubelska to moment połączenia korony Królestwa Polskiego z Wielkim Księstwem Litewskim w 1569 roku. W tym momencie nasze państwo osiągnęło powierzchnię 867 tysięcy km2, a wspólna państwowość spowodowała ekspansję naszej kultury na wschód przy jednoczesnym przesiąknięciu naszej kultury kulturą wschodnią. Sejm Wielki i Konstytucja 3 Maja. Była to próba reformy Rzeczypospolitej, która w XVIII wieku stała się państwem zaściankowym. Choć konstytucja funkcjonowała przez niedługi okres, stała się ważnym elementem naszej kultury narodowej, napędzającym wielu Polaków do walki o utraconą chwilę później niepodległość. Drugi i trzeci rozbiór Rzeczpospolitej. Po wojnie w obronie Konstytucji 3 Maja i Konfederacji Targowickiej doszło do drugiego rozbioru, podczas którego wojska rosyjskie zajęły Rzeczpospolitą. Staliśmy się wówczas niewielkim państewkiem będącym pod kontrolą carycy Katarzyny, a po nieudanym powstaniu kościuszkowskim w 1795 zaborcy ostatecznie zlikwidowali nasz kraj na 123 lata. Past for Wisdom, zaobserwuj.